Wow, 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 you know it. Cześć, z tej strony Paweł Kargi-Kargol, a to było zupełnie inne przywitanie, ponieważ dzisiaj porozmawiamy sobie o pewnym wrestlerze, który pracował w AEW, w WWE, teraz pracuje w Impact Wrestling. Jest człowiekiem wielu talentów. Jak wielu wrestlerów utalentowanych musiał pogodzić się z odejściem WWE. I jak się okazuje, wyszło mu to na dobre. Panie i panowie, ja nazywam się Paweł Kargi-Kargol, a to jest kanał Ani Słowa o Wrestlingu, w którym rozmawiamy o wrestlingu. I dzisiaj porozmawiamy sobie o Zacku Ryderze, Macie Cardonie, ponieważ jest to wrestler, który w obecnym czasie święci dość duże sukcesy na scenie wpół niezależnej, wpół nie. Ma wiele tytułów. Czy one coś znaczą, czy nie, o tym sobie porozmawiamy i czy jego droga do WWE jest wciąż otwarta. Czas o tym porozmawiać. Na wstępie zostaw łapkę w górę, w dół, odsubskrybuj kanał, żebyś wiedział, żeby nie słuchać tego podcastu. Okej. Zack Ryder, przyjmijmy jego nazwisko na razie tak, pojawił się w ogólnie rzecz biorąc w WWE bardzo, bardzo dawno temu. W 2006 roku podpisał kontrakt rozwojowy, a w 2007 roku zaczął się pojawiać regularnie w telewizji WWE. Ok, i w ciągu tych 13 lat do 2020 roku miał swoje chwile. Miał swoje chwile chwały, miał swoje gorsze chwile. Jednym z tych najlepszych momentów było wygranie tytułu interkontynentalnego przeciwko Zackowi Ryderowi. To pamiętne wejście mistrzów CM Punka, Daniela Bryana i właśnie Zacka Rydera w Filadelfii w 2011 roku. Na pewno jego wielkim wyczynem było zdobycie na chwilę Mistrzostwa Interkontynentalnego w ladder meczu na WrestleMania. To chyba była WrestleMania 32, jeśli dobrze pamiętam. No i oczywiście w swoim mieście, w Nowym Jorku, już na końcu kariery WWE o ironię pokonali z Curtem Hawkinsem FTR, The Revival. No, zdarza się. Ktoś musiał wygrać, ktoś musiał przegrać. No ale został zwolniony.
Dlaczego Matt Cardona, Zack Ryder jest wrestlerem wyjątkowym? Ponieważ przede wszystkim jako jeden z pierwszych uznał, że internet to fantastyczne medium do promowania własnej osoby. Kto oglądał jego kanał na YouTubie lata temu, kiedy jeszcze WWE nie było takie mocne w internecie, nie było mocne na YouTubie, nie pokazywało wszystkiego, co się da, Zack Ryder promował swój internetowy program Long Island IZ Zack Ryder. Był to taki tygodniowy bodajże program, w którym pokazywał troszeczkę swojego życia, śmieszkował, ale było spoko. I wtedy zaczęła się ta Ryder Revolution. Zack Ryder stał się troszeczkę wyśmiewany, ale też jego osoba poszła w górę. I to jest dla niego wielki punkt. Czy był dobrym wrestlerem? Ja myślę, że był jednym z takich wrestlerów, którzy mogli osiągnąć sukces. W końcu był 13 lat w WWE, więc coś osiągnął. Najgorszą rzeczą, jaką w jego karierze wrestlera w WWE mogło go spotkać, to nickname, ksywka. No, są takie ksywki w WWE, które, no, ujmijmy to, nie pałają sympatią. Według mnie oczywiście. Wasze zdanie może być inne. No, Zack Ryder brzmi, no, dość komicznie dla dzieci. A Dolph Ziggler, troszeczkę ten Ziggler to takie, jasne, Dolph zrobił większą karierę niż Ryder, ale no to nazwisko brzmi tak średnio, tak? A mamy jeszcze na przykład Johnny'ego Gargano, takie, no nie widzi mi się to nazwisko, tak? Czy Tommaso Ciampa. Są ksywki, które wymyślili lepsi, na przykład Austin Theory, który jest teraz Theory, no ale okej, dobra, nie czepiajmy się. Zack Ryder mógł zrobić większą karierę. No cóż, zwolnili go w 2020 roku. Zdarza się. Ale to, co się stało później, to pokazuje, w jaki sposób wrestlerzy chcą promować siebie. Był chwilę w AEW, teraz poszedł do trzeciej albo nawet i czwartej federacji, do Impact Wrestling. Był w GCW, czy nawet dalej jest w GCW i obecnie jest posiadaczem aż 7 tytułów mistrzowskich. I ktoś może powiedzieć, że kilka z nich jest po prostu absurdalnych, czy tam może nie absurdalnych, ale mało znaczących. No ale legendarny NWA New Wrestling Alliance jest cały czas posiadaczem tego tytułu. I okej, tam występują nawet bardzo fajni wrestlerzy. Już sobie patrzę, jak długo on jest tym posiadaczem tego tytułu. Poczekajcie sekundkę, sobie zobaczę. Żeby do tego zejść, muszę bardzo daleko zejść w dół. No bo ten tytuł jest od bardzo, bardzo dawna. Zack Ryder posiada 89 dni ten tytuł. Przed nim posiadał na przykład Cody, Nick Aldis, Trevor Murdoch, czyli dość znane osoby. Matt Cardona ze swoją dziewczyną Chelsea Green dość dobrze się bukują. Jest pokazywany dalej w fajny sposób jako heel. Nie pokazuje się już jako ten cipkowaty Zack Ryder, tylko nie, jakby to powiedzieć, pokazuje się z dobrej strony, nie zważa na język, o, to chciałem właśnie powiedzieć. Przypakował, dobrze wygląda jako wrestler i robi dokładnie to, co inni wrestlerzy robili przed nim, czyli promowali się na scenie niezależnej. Robił to tak Bobby Lashley, robił to tak Cody Rhodes przed pójściem do AEW, robi to tak nasz Matt Cardona. Fajnie by było, gdyby się pojawił jeszcze w New Japan Pro Wrestling albo w jakimś meksykańskiej federacji i zdobyłby jeszcze jeden tytuł. To by pokazywało, że to jest wrestler, który powinien jeszcze w jakiś sposób pojawić się w dużej federacji. To jest właśnie teraz to pytanie, czy Zack Ryder powinien wrócić do mainstreamu? Moim zdaniem tak. Ja lubiłem tego wrestlera, jak był w WWE. Czasem niektórzy wrestlerzy po prostu mają, za przeproszeniem, wyjebane i nie chcą wracać do mainstreamu, bo robią różne inne rzeczy, ale niektórzy ludzie żyją wrestlingiem i chcą w tym wrestlingu uczestniczyć. Na przykład mamy przykład Cody'ego, który w ostatnim czasie zrobił bardzo dużo szumu wokół swojej osoby i pokazał się właśnie na WrestleMania i teraz stał się czołową postacią na Raw. Czy jest szansa, żeby Zack Ryder pojawił się w WWE? Mam taką nadzieję. Chciałbym go zobaczyć jeszcze w WWE, żeby pokazał innym wrestlerom, że można, tak? Nie musiałby być nawet czołową gwiazdą. Mógłby być tym mocnym midcarderem, który by jeszcze raz na przykład w Nowym Jorku zdobył tytuł na Brooklynie, czy w Madison Square Garden, bo dlaczego by nie? Ta droga krzyżowa, którą właśnie przychodzą wrestlerzy po to, żeby powrócić do WWE, jest spoko. Nawet Nie uważam, żeby to było coś złego, tylko to jest właśnie fajne. Bo też wiadomo, że wrestlingiem nie żyje się cały czas, a w WWE czy w AEW można zarobić naprawdę fajne pieniądze, a w tych niezależnych federacjach nie ma za bardzo jakichś dobrych pieniędzy. Nie wiem, ile się zarabia w NWA albo w Impact Wrestling. Ale na pewno coś trzeba robić w życiu, a Zack Ryder na pewno na nudę nie narzeka. Więc pamiętaj, drogi widzu, zostaw łapkę w dół, odsubskrybuj kanał, jeśli Cię to nie interesuje. My słyszymy się już w następnym odcinku. Do zobaczenia. A, to jestem ja, Kargi. Do zobaczenia. Cześć.